Charakterystyczna litografia Joana Miró w naszej galerii. To Originallithographie IV z 1975 roku. Joan Miró, kataloński malarz, rzeźbiarz i ceramik, był jednym z czołowych przedstawicieli surrealizmu. Jego początkowe prace wskazują na wpływ katalońskiej sztuki ludowej, kubizmu i fowizmu. Przeniósł się do Paryża, gdzie uległ wpływom dadaizmu i surrealizmu, co doprowadziło go do gruntownej zmiany stylu. Jego oryginalna twórczość sprawiła, że stał się jednym z najpopularniejszych artystów XX wieku. Najbardziej rozpoznawalnymi symbolami w jego sztuce stały się księżyc, gwiazda, ptak, oko i kobieta. Późne prace, jak przykładowo seria Toiles brûlées, czyli spalone płótna, były inscenizowanym zniszczeniem, protestem przeciwko komercjalizacji sztuki i wezwaniem do zamordowania malarstwa, które tej komercjalizacji uległo. Ceramiki Miro zdobią m.in. ściany budynku UNESCO w Paryżu i Wilhelm Hack Museum w Ludwigshafen, a monumentalne rzeźby można podziwiać na placach w Barcelonie i w Chicago. Bardzo przyjemna dla oka praca Joana Miro. Zapraszamy na stronę
www.atticus.pl.
do działów grafika artystyczna, rysunek oraz propozycje na prezent.
Zakochaj się w antykwariacie.